A, to chyba Ewa mu radziła, żeby ten gruz w beton wlać. Jak on ten... Ja już wiem, o co chodzi, już wiem. Oj, dziwne, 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 bo mówię, ledwo co mi wrzucił nagrywkę, przyjeżdżam i go nie ma, ale zaraz, zaraz się dowiemy w środku, co się dzieje. No i tutaj pan mnie poinformował, że Marcina nie ma, że był, ale zniknął. Ale tu widzę, że jakieś gruzowisko on wyczynia. Nie mam zielonego pojęcia, co to, co to będzie. Coś jest wyznaczone, gruzem zasypane. A, to chyba Ewa mu radziła, żeby ten gruz w beton wlać. Jak on ten... Ja już wiem, o co chodzi. Już wiem, to jest chyba miejsce pod minigolfa. Tak mi się wydaje przynajmniej. I będzie to wyrównane, wyrównane betonem zalane po prostu. Taka jest moja teoria. A jak będzie naprawdę, to się jeszcze okaże.